Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie w poniedziałek. Nowy tydzień. Przeszłam się do lasu. Powiem Wam, grzybków nie ma. No niestety, nie ma, jest bardzo sucho i pewnie długo jeszcze nie będzie. Czekamy na deszcze. Nie wiem, kiedy nadejdą, bo nie miałam czasu nawet zobaczyć na radar, jak się sytuacja klaruje, ale w lesie jestem. I powiem Wam, że dzisiaj spotkałam po raz drugi pewną panią. Nawet się nie zapytałam oczywiście o imię, ale była z pieskiem, z Lolą. Ta pani mieszka koło McDonalda w Starej Miłosnej i sprząta tamte tereny koło McDonalda razem ze swoimi znajomymi, którzy mieszkają tam w jej pobliżu. I słuchajcie, ja się tam nie zapuszczam, bo tą panią poznałam w tamtym roku, jeszcze filmików nie nagrywałam i dzisiaj znowu się spotkałyśmy. Ona mi powiedziała właśnie, że na tamte rejony, żebym się nie zapuszczała, nie sprzątała, bo oni się tam zajmują. Ja mówię, że super, świetnie, tak? Mówię, że cudownie. Także jeden teren mam z głowy, ale jestem jak zwykle na swoich terenach. Przeszłyśmy się dzisiaj właśnie z tą panią po moim terenie, po którym stale chodzę. I pomogła mi co nieco dzisiaj ogarnąć. A co ogarnąć, to Wam pokażę na koniec filmiku. Fajnie, bardzo miłe spotkanie. Zobaczcie, jest tyle osób, które sprzątają. Naprawdę sprzątają i dla których to środowisko nasze nie jest obojętne. Naprawdę to jest fascynujące. Bardzo dużo też oczywiście wśród widzów jest tych osób, które sprzątają lasy. To jest coś wspaniałego. Super był spacerek, a teraz się rozstałyśmy. Pani poszła w swoją stronę, a ja co? A ja dalej przemierzam te nasze piękne lasy w Sulejówku. W poszukiwaniu grzybków. Może jakiś się trafi, a jak nie, no to i tak spacerek jest wręcz wskazany. Wiadomo, bo las jest piękny. Sami zresztą widzicie. Moje lasy są naprawdę piękne. Wasze też, które oglądam. I mamy chyba na dzień dzisiejszy jedynaka. Piękny, zobaczcie, koźlarz się uchował dla mnie. Śliczny, młodziutki, przepiękny. No cóż, skoro na mnie czekał, to go zabieram, oczywiście. Ale śliczny.
Zmierzam w kierunku auta, bo grzybków i tak nie ma. Ale zobaczcie, pokazuję Wam, że jest taka tutaj sobie leśna droga. I spójrzcie na to. Takie cudeńko wyrosło przy samej drodze. Prawdziwek. Piękny prawdziwek. W piasku sucho jest bardzo. Ale zobaczcie, śliczny jest. Tak się zastanawiałam, co zrobię z tym jednym, jedynym grzybkiem, którego znalazłam przed momentem. Ale już mam dwa. Także przed nocną zmianą mogę zjeść jajecznicę. Piękne są. Ten piękny okaz. Przepiękny. Nie ma braciszka, bo już się tutaj rozejrzałam. Ale aż dziwne, że w tej suszy wyrósł sobie taki okaz. I patrzcie, co my tu mamy jeszcze. Piękną kanię. Jedna sobie leży. Już chyba jest mało świeża. Zostanie sobie w lesie. Ale ta wygląda na zdrową. Piękna kania. Jeszcze się trafiła. No fajnie, super. Bardzo się cieszę. Więcej kani tutaj nie widzę. Ale ta jest śliczna. Jestem już przy aucie. Posortowałam to, co miałam posortować. Grzybki piękne. Malutko, ale na kolację będą. I już Wam pokazuję całą resztę, którą dzisiaj zebrałam razem z tą panią, którą spotkałam w lesie. Tyle puszek. Jakieś stare żelastwo. Tu jakieś stare żelastwo. To też chyba trochę już poleżało w lesie. Tu mam śmieci zmieszane, przeróżne. Również wśród nich porcelana. Tu mam plastiki, ale najwięcej jest szkła. Z tą panią zbierałyśmy, słuchajcie, z drogi. Nie nagrywałam, bo byłam akurat w towarzystwie, także nie nagrywałam. Takie piękne kawałki starego szkła. Wszystko jest rozbite. Zobaczcie, przecież to widać, że to jest stare. Jest takie jedno miejsce, gdzie muszę jeszcze kiedyś tam wrócić i po prostu oczyścić to do końca. Takie piękne było sobie szkło. To świeżynka, jak widzicie.
Trochę tego jest. No i znalazłam jeszcze, ta chyba też jest zwrotna, tak mi się wydaje, bo ją przymierzałam. I słuchajcie, znalazłam w lesie takie cudeńko. Ja już to mam z wykopalisk razem z korkiem. Jakiś płyn znajduje się w środku. Zabiorę to na działkę, umyję, póki jest jeszcze ciepło. Zapewne w weekend się tam wybiorę. No i co? Jak widzicie, ile by się nie chodziło po tym samym lesie, bo ja wracam do tych samych lasów w okolicy, mojej okolicy, gdzie mieszkam. Zawsze, zawsze się coś spotka takiego. Ale grzybki prezentują się bardzo ładnie. Pięknie ogólnie jest w lesie. Jest bardzo czysto. Mimo wszystko, wam powiem. Ale ile by się nie chodziło, to zawsze coś się trafi. Ciekawa jestem, czy ta pani obejrzy ten odcinek na YouTubie. Serdecznie pozdrawiam oczywiście. Fajnie było się po raz kolejny spotkać. Góra z górą się, słuchajcie, nie zejdzie, tak? Ale człowiek z człowiekiem zawsze. I fajnie, że ta pani też sprząta ze swoimi znajomymi. Tutaj właśnie te okolice. Super, super. I co, kochani, będę się z wami na dzień dzisiejszy żegnać. Trzymajcie się ciepło. I co, do zobaczenia oczywiście niebawem z lasu. Dziękuję, że jesteście. I dziękuję za to, że też sprzątacie lasy i że środowisko dla Was nie jest obojętne, jak i los całej rodziny leśnej. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.